No wieczorem będę już gdzieś o dwudziestej.
Tomasz Pączek, prezes Akcji Katolickiej parafii pod wezwaniem Maksymiliana Kolbego w Słupsku. Dzisiaj przedstawiciele Akcji Katolickiej zorganizowali zbieranie podpisów pod obywatelskim projektem o przywrócenie dnia wolnego w święto Trzech Króli Objawienia Pańskiego w dniu szóstego stycznia. Do tej pory zebraliśmy około trzystu podpisów. Dalej będziemy w dniu dzisiejszym zbierać oraz w następnym tygodniu podpisywać również można listy w Civitas Christiana na Paderewskiego.
Można? Okulary są potrzebne.
Ja, ja przeczytam.
O, pani przeczyta.
dziewięć, osiem, dziewięć.
dziewięć, osiem, dziewięć.
Dobrze.
Cieplej trochę, to trochę lepiej.
Dziękuję.